Ziołowe.
Popiję tym. <laughs> O Boże. No jest mój
Zanim atrakcje, to może warto wspomnieć w ogóle, jak się da wjechać tutaj w tej chwili. O, proszę. Jeżeli jest się zaszczepionym, nie ma najmniejszego problemu. No od razu każdy może wjechać, bez niczego. E, dla niezaszczepionych, czyli tych, którzy przechorowali COVID, e, też są jakieś tam wyznaczniki. Natomiast dla tych, którzy nie mają ani jednego, ani drugiego, jedyne co pozostaje to zrobienie sobie testu. Albo tego droższego na siedemdziesiąt dwie godziny przed, albo tego tańszego na czterdzieści osiem godzin przed. Jeżeli chodzi o obostrzenia na miejscu, no to jest trochę trudniej niż w Polsce, chyba że jest się zaszczepionym, bo wszystkie ośrodki kultury, wszystkie muzea, restauracje, miejsca publiczne, stadiony, koncerty, wszystko jest dostępne, ale tylko dla zaszczepionych. Tutaj nawet jeżeli chodzi o wykazanie testu negatywnego, nic nie da. Trzeba pokazać, że albo się przechorowało pół roku wcześniej, w ciągu ostatniego pół roku COVID, albo jest się w pełni zaszczepionym i wtedy można korzystać i z atrakcji, i z restauracji. W przeciwnym wypadku jest tylko na wynos albo do oglądania telewizji. A teraz zobaczmy, co proponuje Tallinn, bo akurat w Tallinie jesteśmy. Linnahall, czyli hala widowiskowa wybudowana na letnie Igrzyska Olimpijskie w Moskwie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Wszystko działo się w Moskwie, no ale zawody żeglarskie musiały się odbyć w Tallinie. I właśnie w tej hali. Zaraz ją obczaimy. Planowane były ujęcia z drona nad nią, bo tak wygląda lepiej, ale niestety pada deszcz. Więc lipa, może później uda mi się podejść. Chyba jest zamknięta. Czy my jeszcze od brzegu?
Wstrzymać.
Tak, to jest człowiek skaczący przez płot.
Chciałem powiedzieć, że kiedyś w Oslo na skokach narciarskich uchyliłem taki płotek i weszło około setka polskich kibiców bez biletów. Na skoki. Zajęliśmy trzecie miejsce w drużynówce wtedy.
Więc jeżeli pamiętacie go szukaliście, to Tomek grał.
To jestem ja.
Tomek. Schody jak na piramidę Majów.
Troszkę jak te schody w Odessie.
Tamte były bardziej monumentalne.
No.
Wydaje mi się, że nawet dla Urban Explorerów to nie jest jednak super atrakcja.
No, jedynie ładniejszy widok na morze.
Tak, to już jest wszystko tutaj.
Myślę, że dlatego jest tak nisko na liście. Podobało się?
Oj.
Pięknie.
Kolejna na naszej liście Patarej. Kiedyś bateria nadbrzeżna. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przerobiona na więzienie. Czynna aż do dwa tysiące drugiego roku. Teraz więzienie jest opuszczone. Natomiast po tym, co widzieliśmy w internecie, to na pewno da się tam jakoś wejść, tylko musimy wejście znaleźć. Od ulicy na razie nie, nie zachęca jakoś do wejścia zbytnio. No ale zobaczymy, jak to będzie.
<laughs> Nie. Nie. Nie!
Mój tata cię lubi na filmach. Musisz coś mu powiedzieć.
O! Pozdrawiam tatusia. Słyszysz?
Są czasami rzeczy, których nie potrafię zrozumieć. To jest jeden z elementów więzienia.
Jest, pod, jest podpięte. Włącz.
Nie działa.
Suszarka. Słuchawki. W ogóle Chi- chińscy terako- żołnierze z terakoty.
Nam brakuje.
Ale zobacz, jak mu ładnie tą suszarkę przerzucili jeszcze z kabelkiem przez rączkę. I bramka, która nie wiem, co ma odliczać właściwie. Mam pewną koncepcję, ale będę musiał to sprawdzić w internecie, że jest to klub muzyczny po prostu. Jak wieczorem rozstawią barierki, to stawiają tych żołnierzy i tędy się do klubu wchodzi. To jest jedyne, co brzmi dla mnie sensownie, żeby to miało jakiekolwiek ręce i nogi. Bo jeżeli więzienia pilnują terakotowi żołnierze, to trochę przypał. Opuszczone więzienie okazuje się być coraz mniej opuszczonym. No to chyba jakieś eventy są, knajpy, tak mi się wydaje. No. Tak, no tu jest bar, to jest ewidentnie bar.
Działa, życzy sobie piwko. Jestem barmanem.
Więc więzienie przerobili po prostu na jakąś miejscówkę hipsterską. I w sumie fajnie. Lepsze to niż by miały stać ruiny. Dla fanów urbexu też raczej to nie jest miejsce. Ale myślę, że idealne latem, żeby sobie usiąść przy piwku i pochillować. Na pewno nie ma nic do zwiedzenia i nie ma ciekawej historii. Znaczy może mieć ciekawą historię, ale nie taką, żeby sobie obejrzeć i popodziwiać.
Ja awaryjnie kierowcy bałem się, że jak mnie go chuchnie, to nie będzie mógł jechać.
Muzeum Lennusadam, ale teraz nie wiem, czy jest zamknięte, czy, czy jest w remoncie, czy o co chodzi. Zobaczymy, czy się uda dostać do środka. Coś, coś tam, jakieś przejście widzę. Ale chyba pe-, czy mieli pecha.
Nie masz?
A nie, jest wejście tam gdzieś w prawo. Dobra, idziemy w prawo.
Za całe piętnaście euro można zwiedzić Muzeum Łodzi Podwodnych i Statków. Można wtedy zwiedzić i część zewnętrzną, i wewnętrzną wystawy. I podobno jest to najchętniej odwiedzane muzeum tego typu e, na świecie. Więc zobaczymy zaraz, co oferuje takiego super. Na razie już widzę, że jest w stylu hangaru zrobione.
Ale tu jest pięknie.
Wow! No, zobaczcie, jakie łodzie podwodne. Trochę przypomina Muzeum Powstania Warszawskiego. Z rozmachem, na razie spoko. Co ważne, rzeczywiście sprawdzali nam, e, czy mamy COVID passa, czy możemy wchodzić. Musieliśmy pokazać dowód osobisty, żeby to potwierdzić, że to my, że to nasz Q R. A to, jak się okazuje, rzeczywiście był hangar, który wyremontowali, przerobili na to muzeum. Coś nie może wystrzelać samolotu.
A ty wszystkie masz wystrzelać? Niektórych są przyjaźni.
No ale...
Gała, przez ciebie wojnę przegramy.
Stary, no chyba go trafiam.
Teraz go trafiłeś. Masz całe piętnaście punktów na trzysta dwadzieścia możliwych.
Chyba nie wiemy.
Nie przeleciał nad tobą. I właśnie dlatego ma kategorię E.
Ja mam tylko, ja mam tylko niektóre walić.
Tutaj motoróweczki do pływania. A teraz będziemy robili największą atrakcję, czyli łódź podwodną. Tak mi się wydaje, że teraz do niej będziemy szli. No, jest wejście. Uderz w dzwon. Nie ma. Ale ładny dźwięk ma. Ultra wygodne miejsce do spania w torpedowni. Bo to chyba torpedownia, patrząc na... Tak, tak bym stawiał, że to torpedownia. I to chyba jest najważniejszy punkt tak naprawdę całej łodzi podwodnej. To chyba V I P room. Super wygodne przejście.
Telefon. No, tu jakiś ładniejszy pokoik.
Nie mam zasięgu.
Kiedy, kiedyś słyszałem, że łóżek jest dużo mniej niż marynarzy, bo i tak śpią na zmianę. Ci co śpią, się budzą, to od razu idą do boju. Obsługiwać łódź.
Ej.
Wiedziałem, że jesteś głodna.
Już?
Ale nic nie ma.
Dobra, to musi być.
W piekarniku zobacz.
Zresztą sobie do twojej ostatniej słowa i będę dawać.
A ja mam jakąś ziemię na dupie. Czego nie ma?
Solidny silnik.
Cholera jest, podobało się.
Siedzenie w niej tutaj mnie nie przeraża, tak jak miałbym wchodzić pod wodę kilka kilometrów, to byłaby masakra. Bałbym się. Ale zarąbiste.
Postaram się
Ja się właśnie rozbiorę.
Nie wiem. Kolejny element zabawy. Kto złoży lepiej samolocik i przeleci więcej. Dupa. Wydawało się większe, ale to już jest koniec. To jest tylko ta hala w tej chwili. Zewnętrzna część wystawy jest podobno tylko za sześć euro. Natomiast nigdzie nie widzę, żeby ten bilet sprawdzali. Przynajmniej do tej pory nam tego nie zrobili. I to jest ta zewnętrzna część wystawy. Parowiec. Plus te statki. Na każdy można wejść. I pada. Generalnie jeżeli przyjechać z dzieckiem tutaj to zobaczyć, super sprawa.
Ja już dwadzieścia cztery godziny.
Myślę, że taki trzy do ośmiu, dziesięciu lat będzie się super bawił. Dla dorosłych jest ok. Ale no zdecydowanie jest nastawione wszystko na dzieci, żeby one się mogły tutaj bawić. Także myślę, że polecam. Teraz będzie ogólnie Stare Miasto, bo myślę, że nie ma sensu rozróżniać jakichś pojedynczych budynków, na nich pasaży. Jaki jest lepszy, jaki jest gorszy, jaki jest fajniejszy. Więc po prostu starówka. Tutaj zaczynamy od wejścia przez basztę Grubej Małgorzaty. Chyba najbardziej charakterystyczny element całego Starego Miasta.
Nie widać teraz za dużo, ale jesteśmy w restauracji Draakon. Jest to restauracja średniowieczna na Starym Rynku, gdzie dostaliśmy do jedzenia zupę z łosia, bez sztućcy, ponieważ w średniowieczu nie używali łyżek. Do tego kiełbaski na patyku, też nie mamy noża ani widelca, trzeba będzie ją odgryzać. Piwko. Ogórki można było łowić na własną rękę. No wszystkiego nie widać, może delikatnie to podświetlę, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi. O, wygląda to tak.
Jezus Maria. Nie musiałeś tego podświetlać jednak.
Jeżeli chce się cokolwiek zamówić, to trzeba się ustawić od nowa w kolejce. Tutaj kelnerzy nie przychodzą i nie sprawdzają. Jest tylko od razu wejście jak na targu, że podchodzisz do pani, bierzesz co chcesz i idziesz żreć do stolika. Nie można po prostu wejść obejrzeć, bo to nie jest muzeum. A zaraz zobaczymy, jak smakuje. Jak chcesz uzupełnić sobie piwko, to idziesz z tym samym kuflem, żeby nie musieli zmywać. A jak nie posprzątasz po sobie, to będą źli. A to jest magiczny shot, który ma sześćdziesiąt procent.
No ja nie wiem.
Zdrowie.
Ciągle nie słodzisz?
Raz się żyje.
Papryś? Jemy?
Dobre, takie cynamonu.
To jeszcze na Kubusia trzeba poczekać.
No w sumie tak.
Wypadałoby.
Poczekaj. Możesz mi powiedzieć, co zamówiłeś? Co to było?
Bo my sobie wzięliśmy po sześćdziesiąt, to wziąłem słabszego. Chyba że chcesz się wymienić.
Tak?
A, to dlatego twój jest taki dobry.
No właśnie, bo ja tak piję jak herbatkę, poczekaj.
Masz?
<laughs> A już wypiłeś troszkę?
Troszeczkę.
Jezus Maria. To przez to, że nic nie widać.
Czuję rzeczywiście dobre, takie ziołowe.
Popiję tym. <laughs> O Boże.
Już to mleczko masz.
No jest mocno.
I to w razie czego nie będzie już w bonusach, tylko w normalnej części.
Ale chyba nie słodzisz.
O nie!
<clears throat> Hasło popiję tym słabszym.
To co mnie wołałeś?